Chwała Panu, tak myślałem o tych słowach, które były powiedziane w czwartek, o tej, o tej miłości i o tym, jak, jak Bóg mnie bardzo kocha, że tak właśnie sobie myślałem o tym, jak, jak leżałem na łóżku, po prostu, no, że Bóg mnie kocha i to napełniało mnie taką radością i też właśnie nawet jak byłem w pracy, po prostu szedłem na statek czy, czy ze statku, to myślałem, Bóg mnie kocha i zacząłem to po prostu widzieć z takiej innej strony po prostu, no, że mam kogoś, komu naprawdę na mnie zależy. Nawet kiedy coś mi się nie powiedzie, gdzieś upadnę, to mam kogoś, kto mnie kocha i chce mi pomóc. To właśnie tak bardzo raduje moje serce właśnie, że mam kogoś takiego, kto mnie tak bardzo ukochał. Naprawdę chwała Bogu za tą Jego potężną, wspaniałą miłość. On mnie kocha, to jest naprawdę takie potężne i wspaniałe. Ach, chwała Bogu. Księga Izajasza to jest czterdziesty pierwszy rozdział, od dziewiątego wiersza do dziesiątego. Ty, którego pochwyciłem na krańcach ziemi i z najdalszych zakątków powołałem, mówiąc do ciebie, sługą moim jesteś. Wybrałem cię, a nie wzgardziłem tobą. Nie bój się, bo ja z tobą. Nie lękaj się, bom ja Bogiem twoim, wzmocnię cię, a dam ci pomoc, podeprę cię prawicą sprawiedliwości swojej. Kiedy właśnie tak to czytałem, to powiązałem to z tymi słowami, które były powiedziane w czwartek właśnie, o tej świętej, czystej miłości, którą Bóg mnie ukochał w swoim Synu. I tak właśnie myślałem o tych też doświadczeniach właśnie, no, że Bóg jest zawsze ze mną i że On w tych wszystkich doświadczeniach po prostu jest po mojej prawicy, że On mnie kocha, On mnie chce po prostu zawsze prowadzić tak, abym zwyciężał. I po prostu kiedy nawet coś mi się nie powiedzie, to On mówi: wstań, mój sługo, żyj dla mojej chwały. To jest ktoś, kto zawsze chce być ze mną, każdego dnia, w każdym doświadczeniu. Nie tylko w tych dużych, ale też w tych, może powiedzieć, tych najmniejszych. On mnie chce prowadzić przez całe moje życie, przez całą moją tą, tą wędrówkę na tej ziemi. To jest ktoś, kto właśnie tak wspaniały i cudowny, który mówi: nie ufaj sobie, ale zaufaj mi z całego serca, z całej siły, z całej duszy. Nie patrz na swoje siły, lecz, lecz patrz się na mnie, że ja mam wszelką moc, żeby uczynić to wszystko, co ja powiedziałem. Jest tyle tych wszystkich obietnic, w tym całym słowie właśnie jest tyle tych wszystkich obietnic właśnie, gdzie Bóg mówi: kocham Cię, zależy mi na Tobie, ja jestem Twoją siłą, Twoją twierdzą, Twoją mocą. Jest tyle tych wszystkich obietnic właśnie, to jest wszystko po to, żebym zrozumiał, głęboko zrozumiał to, że wszelkie zwycięstwo odnoszę tylko wtedy, kiedy oprę się na moim Panu, kiedy On jest moją siłą, mocą, kiedy On jest moją nadzieją, kiedy patrzę się na mnie i widzę sam w sobie, że nie dam rady, ale kiedy patrzę się na Pana i mówię: Panie, Ty to uczyń, Panie Jezu, w Tobie jest moja wszelka siła, nie chcę polegać na sobie, lecz na Tobie. To jest naprawdę właśnie wspaniałe, że mam kogoś, kto chce mnie prowadzić w tych wszystkich doświadczeniach. Właśnie to jest Pan, który się nigdy nie spóźnia, On przychodzi zawsze na czas. On zawsze jest na czas, nawet, nawet wtedy, kiedy myślę, że zwleka, On przychodzi na czas, On się nie spóźnia. Naprawdę, to jest wspaniały król, który zawsze przychodzi, pociesza, napełnia tym wszystkim, co jest potrzebne.
A zwłaszcza jak On przychodzi, to przychodzi i po prostu przytula moje serce. Po prostu On mówi, ja Cię kocham, ja chcę Cię dalej prowadzić, dalej Cię prowadzić, dalej Ciebie kształtować. Ufaj mi, ufaj mi z całego swojego serca. Ja jestem z Tobą zawsze. To jest naprawdę piękną obietnicę właśnie, kiedy Pan to mówi do mnie właśnie, serce się raduje, rozkoszuje się wtedy moim Panem. To jest naprawdę coś cudownego właśnie, mieć przy sobie tak wspaniałego Króla, który chce mnie prowadzić, napełniać tym wszystkim, co jest potrzebne, dawać to, co jest potrzebne, kształtować. Naprawdę właśnie to, ta, ta miłość jest tak, tak bardzo po prostu niepojęta, wspaniała, że właśnie gdy dzisiaj klękam właśnie, to wiem, że Pan jest po mojej stronie, że On mnie kocha i On mnie chce doprowadzić do samego końca. Że te wszystkie słowa, które On powiedział, że On chce, aby one były w moim sercu, że On uczyni wszystko to, co jest potrzebne, aby, abym ja był z Nim. Dlatego, że mnie kocha. On pokazał naj, największy dowód miłości, idąc na krzyż. Pan poszedł tam za mnie i to jest właśnie takie wspaniałe i cudowne właśnie, nawet wcześniej i tym się też, też dzieliłem właśnie, Pan mi pokazał coś tak pięknego, że choćbym był jedyną osobą na tej ziemi, On by i tak tam poszedł. On tam nie poszedł z ogółu na cały świat, nie, on by tam poszedł też za mnie. Choćbym był jedyną osobą, on tam poszedł za mnie. To jest właśnie taka piękna, niepojęta miłość. Cudowna miłość Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Chwała Bogu za tą, tą miłość i za to właśnie, że On jest we wszystkich doświadczeniach, we wszystkim mnie prowadzi. We wszystkim daje to wszystko, co jest potrzebne, wtedy, kiedy ufam Jemu, a nie sobie. Naprawdę właśnie, kiedy widzę moje słabości, właśnie, kiedy otwieram swoje serce przed Panem i mówię, Panie, ja nie mam sobie nic, to Pan może zacząć działać. I to jest właśnie takie piękne właśnie, kiedy jestem sobie, wtedy On może działać. Moc okazuje się słabości. Chwała Bogu za to, za to, że On dał wszystko to, co jest potrzebne swoim synu. I to jest nawet takie po prostu piękne właśnie, to, co też powiedział brat Marian, że Bóg dał już wszystko, co, co miał do dania. Po prostu On dał całą doskonałość, całą pełnię dał swoim Synu. Już do tego nic nie można dodać. Wszystko dał w Chrystusie Jezusie. Tak bardzo mnie nas ukochał. To jest nawet cudowna, wspaniała miłość. Wszelkie skarby, wszelkie wspaniałości niebios dał swoim Synu. To naprawdę jest niepojęte, jak bardzo Bogu zależy na każdym z nas. Jego miłość jest po prostu naprawdę niepojęta, przeogromna i wspaniała. I chwała Bogu za to, za to, że On właśnie mówi mi każdego dnia, że mam Mu ufać z całego serca. Być z Nim, radować się Nim, służyć Mu, to jest najwyższym zaszczytem, najwyższą radością życia. Oddać się Mu to jest tylko zysk. Zysk każdego dnia właśnie, kiedy mogę widzieć, jak On pięknie czyni swoje dzieło. Jego jest coraz więcej, mnie coraz mniej. I pragnę właśnie dalej oddawać się Panu, żeby On mógł czynić to wszystko, co jest potrzebne, opierając się w pełni na Nim. Chwała Bogu za wszystko. Za Jego miłość, za Jego łaskę, za to, że mnie prowadzi każdego z nas. Chwała Bogu, naprawdę, to jest niepojęta, wspaniała miłość. Poznawać Boga to jest najpiękniejsze, co może być dla każdego z nas. To jest po prostu cudowne. Być z Bogiem, chodzić z Nim, poznawać Go coraz to bardziej, zgłębiać Jego miłość, zgłębiać coraz to bardziej. Tak nawet sobie powiedziałem, Boże, kim Ty jesteś? Ja Ciebie nie znam, Boże. Ja wiem to, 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 ale ile rzeczy jeszcze o Tobie nie wiem. Ja Ciebie nie znam, Boże.
Jesteś tak cudowny, tak wspaniały, że mój rozum nie może tego wszystkiego ogarnąć. Jak nawet w czwartek mówiliśmy o tej miłości, to sobie powiedziałem, że nikt nie pojmie tej cudownej miłości. To jest po prostu nie do pojęcia, nie do ogarnięcia, ta to cudowna, doskonała Boża miłość. Poznawać Boga to jest naprawdę najwyższą radością i to sam ten fakt, że On chce się mi dać poznawać każdego dnia, że On mnie zachęca każdego dnia, żebym trwał przy Nim, żebym Go szukał z całego serca, z całej siły, z całej duszy. To jest naprawdę po prostu takie piękne, niepojęte, że ten Stwórca chce mi się dać poznawać. A najbardziej Go mogę poznawać w doświadczeniach. Gdy widzę Jego siłę, Jego moc, to jak On pociesza, napełnia, podnosi. Można właśnie poznawać przez to Boga, jak On cudownie działa. Chwała, chwała Jemu niech będzie za każdy dzień, który chce spędzić z nami, spędził. To jest naprawdę cudowne właśnie, że On jest zawsze po mojej prawicy, zawsze. Właśnie to jest taka też myśl, która mi taka piękna po prostu przyszła, że, że, że to nie jest pasterz, który dogląda swoich owiec. To jest pasterz, który jest nieustannie swoimi owcami, zawsze. Zawsze jest ze mną, zawsze. W każdej sekundzie mojego życia. To jest najwspanialszy pasterz. On chce spędzić, spędzić ze mną całe to życie, abym nabierał coraz to bardziej Jego kształtu, Jego piękności, wspaniałości, aby już na zawsze był z Nim. Chwała Bogu za to. Za miłość w Chrystusie i za pełnię w Nim. Chwała Bogu. Amen.